Tutaj zwróćcie uwagę, ja jestem, stoję właśnie przy pięknym Porsche. Porsche z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, który ma oznaczenie dziewięćset jedenaście łamane na dziewięćset trzydzieści, pewnie w zależności od wersji silnikowych. W auto wyposażone w silnik o pojemności trzy przecinek trzy litra, prędkość maksymalna dwieście pięćdziesiąt na godzinę i moc dwieście osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Masa własna samochodu około tysiąc kilogramów, ale zwróćcie uwagę, że przód bardziej, bardziej przypomina Ferrari niż Porsche. Przód ścięty mocno, nie ma tych takich klasycznych, okrągłych lamp, jakie były w większości, w, jakie wszyscy znają z Porsche, tak? Tych, tych okrągłych oczek, tylko są chowane, wysuwane właśnie takie kwadratowe lampy z przodu. Przód mocno ścięty, wloty powietrza właśnie wyprowadzone tutaj w, nad kołami. No bardzo mocno przypomina to od przodu właśnie Ferrari. Ferrari mamy też zaraz obok, więc zwróćcie uwagę, że linia tego samochodu jest prawie identyczna. Troszeczkę od Ferrari jest wyżej poprowadzony dach. Mamy oczywiście tutaj wersję cabrio, jak widać, z tyłu też duże wloty powietrza, prawdziwe wloty, nie żadne fejki. W środku oczywiście skóra, piękne wnętrze, a to, co w Porsche starym było najciekawsze, to tył samochodu. Zwróćcie uwagę na ten spoiler w wersji turbo, który tutaj występuje. E, mamy naprawdę ten spoiler ogromny. On był tak długi, żeby jak najbardziej dociążyć ten tył, żeby ten napęd na tył, silnik z tyłu, który jest, e, powodował, że będzie miał przyczepność w każdych warunkach. Oczywiście dzisiaj porównując do nowych samochodów jest to całkiem inna bajka, ale no tamte lata naprawdę to było e, bardzo dobre rozwiązanie. Z tyłu klasyczna taka wąziutka lampeczka, która szła. E, w niektórych modelach ona szła przez całą długość. Tu w związku z tym, że jest ta wersja turbo właśnie z tym spoilerem, to ta klapa jest taka wybrzuszona. Tam mamy cały oprzęt silnika, dlatego ta klapa jest powiększona, bo ten silnik tam jest dosyć mocno rozbudowany. Mamy też takie, jak widzicie, dodatki na zderzakach, że jak ktoś nas jedzie, żeby tego silnika nie uszkodzić. Kolejne wloty na zderzaku od dołu, a we wnętrzu klasycznie jak w starych, można powiedzieć, maluchach, takie proste fotele, które nawet nie mają dużego trzymania bocznego. W nowych samochodach jest dużo głębsze te fotele, dużo e, mocniej trzymają na boki, jest bardziej sportowo, a tu taka klasyka, jak widzicie, e, czyli prosto i, i e, no tak jak w starym maluchu, taka zwykła sky, zwykła taka skórka e, na, na fotelach, bez żadnych jakichś wielkich wgłębień. No ale sam samochód na tamte lata robił efekty. No wyobraźcie sobie, siedemdziesiąty siódmy rok, wyjeżdżacie samochodem, który ma dwieście osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych i wygląda tak jak ten tutaj. Co do sportowych samochodów, dla porównania Wam pokażę. Tutaj mieliśmy samochód z siedemdziesiątego siódmego roku, a teraz przejdziemy do Jaguara z lat sześćdziesiątych, czyli tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty rok. Jaguar dużo starszy, ale linia naprawdę przepiękna. Jeżeli chodzi o jego kształty, jeżeli chodzi o wygląd, zwróćcie uwagę na tą klasykę, na ten wygląd tego Jaguara. Ten oczywiście klasyczny znaczek tego Jaguara z przodu, który jest odstający, taki wystający z maski. Dzisiaj już Jaguarze legalnie nie mogą go montować, w związku z tym, że jest to niebezpieczne dla pieszych. Kiedyś się tym nie przejmowali, on miał być, on miał pokazywać drogę, on miał wskazywać, gdzie ten Jaguar jedzie.
E, mamy oczywiście z przodu ten klasyczny taki jaguarowski grill, e, małe oczka z przodu, takie wypuszczone na takich wypustach do przodu, oczywiście chromowane zderzaki, szyby, a czyli koła szprychowe. Kiedyś też, to co ciekawe, te koła szprychowe zapewniały dużo lepszą stabilność i twardość koła niż teraz nowe felgi, które mamy. E, specyficzne, bardzo fajne, bardzo piękne felgi. Jeżeli byśmy dzisiaj takie chcieli kupić, to same felgi są naprawdę dużo warte. Jeżeli chodzi o produkcję, model ten, czyli X K sto pięćdziesiąt Coupe, był produkowany od pięćdziesiątego siódmego do sześćdziesiątego pierwszego roku. Ten model jest z pięćdziesiątego dziewiątego roku, wyposażony w silnik o pojemności trzy przecinek osiem litra i prędkość maksymalna dwieście czterdzieści pięć na godzinę, dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych w latach sześćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku taka moc w takim samochodzie, no to robiło wrażenie. Klamka oczywiście otwierana klasycznie, nie pod wiatr, malutka taka, malutkie takie lustereczko z boku, oznaczenie S na drzwiach i te przetłoczenia, które idą tutaj do boku, aż do przodu samochodu. E, tylna szybka, co ciekawe, jest uchylana i tutaj, jak dobrze pamiętam, w tych modelach nie było, jak się otworzyły drzwi, słupka B, tu cała ta powierzchnia, to się tylną szybkę można było tak uchylić. E, tylna szyba jest otwierana, ta szyba jest uchylana, tak zwany wiatrołap, to też było w maluchach, e, że ona się uchylała i robiła taką mikrowentylację. W środku szerokie fotele, nie ma zagłówków, jak zwrócicie uwagę, nie ma żadnego trzymania bocznego przy tej mocy, tylko są proste, bardzo komfortowe, wygodne, e, fotele. E, no i oczywiście taka malutka gałka, wszystko czerwoną, taką, taką bordową skórą obszyte, no, daje troszkę luksusu. E, z tyłu jeszcze dwie osoby mogły siąść i nawet tam troszeczkę miejsca jest, takie mniejsze osoby by spokojnie usiadły. No i ten mocno ścięty tył, który był klasyką Jaguara, nawet w autach luksusowych przez wiele lat te tyły właśnie w ten sposób wyglądały. E, tutaj oczywiście na środku mamy oznaczenie modelu, jakiś tam, mm, chyba w rajdu czegoś, co wygrał, bo tam są dane rocznikowe. Musiałem dokładnie poczytać, ale z tego co wiem, tak to wyglądało. Oczywiście chromowana obwódka na, nad tablicą, taka mocno wystająca. E, no i te malutkie lampki znowu na takich wysięgnikach, które też są metalowe, zimne, nie jest to żaden plastik, jest to prawdziwy metal. To samo te rury wydechowe wystające z samochodu, żadne fejki jak w nowych autach, tylko prawdziwy, prawdziwy samochód. Jeżeli chodzi o masę własną samochodu, zwróćcie uwagę, mamy mocny silnik, duży silnik, bo prawie cztery litry, a samochód waży tylko tonę trzysta, a czy tonę sto trzydzieści dokładnie. Jeżeli chodzi o masę własną, no to bardzo leciutki, zwinny, szybki. E, no i przy okazji, tak jak mówię, bardzo piękny, luksusowy samochód, jakim jest właśnie ten model Jaguara. Dla porównania znowu całkiem inna technologia, czyli pojazd włoski Alfa Romeo Giulia Spider tysiąc sześćset, samochód sześćdziesiątego czwartego roku, więc rocznikowo bardzo porównywalnie do, e, właśnie Jaguara, troszeczkę młodszy od niego, no ale zwróćcie uwagę, że już mamy całkiem inną stylistykę, całkiem inny wygląd. Oczywiście też wszystko jest metalowe, ale już nie jest tak piękne, już nie jest tak, e, dokładnie zrobione, już mamy taki tylko odlany kawałek metalu, już nie ma jakichś tam tych szczegółów, tych takich detali, które mogą zachwycać, ale dalej auto jest ładne, piękne i Mm, bardzo prawdziwe, tak jak mówię, wszystko jest dalej metalowe, zimne. Nie ma tutaj, tak jak mówię, plastików. E, mamy ten wylot powietrza tutaj właśnie na przodzie przy masce, te malutkie kierunkowskazy na, na boku. E, auto jest dużo mniejsze niż modele, które pokazywałem, oczywiście wersja cabrio. E, I też warto zwrócić uwagę właśnie na te szyby, które wychodzą z połowy drzwi. Tutaj nie mamy czegoś takiego jak w nowych samochodach, tylko czterech rozdziela, tylko tu jest te wycięcie takie, zwróćcie uwagę, i szyba wychodzi właśnie z drzwi. Te drzwi są tak wycięte, żeby ona tam była. Piękne wnętrze, kokpit lakierowany pod kolor nadwozia, z tyłu znaczek, na środku też takiej chromowanej, podwyższonej obwódce, no malutkie felgi stalowe, nie ma tutaj żadnych jakichś tam szprych, jak to miało miejsce w Jaguarze, ale ten tył też taki klasyczny, ta mała lampka z tyłu, no samochód naprawdę jak na włoskie lata, no taki prawdziwy Włoch, taka prawdziwa włoska motoryzacja, ale wnętrze jest przepiękne, zwróćcie uwagę na ten kokpit. Prędkość maksymalna, jakie to auto osiągało, wyobraźcie sobie sześćdziesiąty czwarty rok, dziewięćset sześćdziesiąt kilo masy własnej, dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne, więc niby w teorii niedużo, ale sto siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, niska masa i prędkość maksymalna naprawdę zachwycająca, jak na tamte lata, lata sześćdziesiąte, sto siedemdziesiąt na godzinę. Ponieważ to było niemożliwe i bardzo szybkie, jak na tamte lata, nawet na dzień dzisiejszy spokojnie to wystarcza. No i tak jak mówimy, dziewięćdziesiąt koni i tylko dziewięćset kilo masy własnej. Tak się kiedyś produkowało samochody. Miały być lekkie, one miały być zwinne, one miały być szybkie, a nie ciężkie, nie ospałe, nie wypełnione elektroniką, mała, znaczy mała, wąska kierownica, która fajnie leży w rękach i fotel, ale już z zagłówkami, bo w poprzednich modelach nie mieliśmy zagłówków. Co do aut sportowych, mamy tu jeszcze trzy modele w sumie, które chciałbym Wam pokazać. Kolejny to jest tutaj Maserati, Maserati trzy tysiące pięćset G T z sześćdziesiątego drugiego roku. Maserati, tak samo jak Jaguar, to jest piękny samochód, który jest naprawdę w pełni klasyczny. Nie mamy fakt szprychowych felg, jak to miało miejsce w Jaguarze, ale ten przód też, ten znaczek klasyczny Maserati na środku, wszędzie chromy, jak to na tamte lata przystało, każdy samochód te chromy, przynajmniej luksusowy, musiał mieć. Silnik tu mamy trzy i pół litra o mocy dwustu czterdziestu koni, którego prędkość maksymalna to było dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę. Zwróćcie uwagę na te lustereczka, które wychodzą tutaj z boku. Mamy takie małe lustereczka, nie tutaj przy, jak w nowych autach przy szybie, a właśnie w połowie maski przedniej. No ciekawie to wygląda. Wlot powietrza na środku przedzielony na pół. Mamy na środku dwa wloty, na środku oddzielone. E, tutaj też mamy oznaczenie super Leggera, Superleggera. Takie oznaczenie pewnie modelu wyposażenia. Nie jestem jakimś tam znawcą Maserati, więc jeżeli wiecie, co ten oznaczenie na masce oznacza, możecie w komentarzu oczywiście napisać. Zwróćcie uwagę też tutaj na szyby bezramkowe. Mamy naprawdę piękne, piękne te drzwi zaokrąglone, klameczka oczywiście klasycznie otwierana, fotele też, tak jak prędzej wspominałem, bez żadnego trzymania bocznego, klasyczne, proste, skórzane fotele, ale wnętrze jest też przepiękne. Tam jest taka łapka też dla pasażera, który może się złapać, gdybyśmy za szybko jechali, to tak to, tak to się prezentuje. No i długi, długi tył, chromowane, chromowane, e, znowu dodatki z tyłu i kwadratowy tył, który w sumie nie do końca pasuje do, do sportowego samochodu, e, ale też Maserati musiało być troszkę też luksusowe. Dwie końcówki wydechu, prawdziwe, metalowe, wyprowadzone pod samochodem. No i na koniec mamy jeszcze dwa modele, Ferrari i Opla G T. Opel G T z sześćdziesiątego dziewiątego roku, doposażony w silnik o pojemności jeden i dziewięć dziesiątych litra, moc dziewięćdziesiąt koni i prędkość maksymalna sto osiemdziesiąt pięć na godzinę. Masa własna dziewięćset trzydzieści kilogramów. To samo co mówiłem przedtem o włoskiej motoryzacji, tak samo tutaj bardzo lekki samochód, zwinny, szybki, taki mały go-kart, szerokie felgi z tyłu. Jak zwróćcie uwagę, te kapcie z tyłu są jak w jakichś muscle carach, gruba opona, szeroka felga, e, wysoko poprowadzone fotele, nie ma zagłówków, ale same fotele myślę będą opierać głowę. E, ta góra jest ścięta, tył jest troszeczkę poszerzony, e, lampy tutaj, jak widzicie, schowane. E, w momencie, kiedy odpalimy, one się tam obracają, otwierają. No i wy-, wybrzuszenie na masce, aby wszystko się zmieściło. Tutaj ważne były osiągi, żeby auto było lekkie, było zwinne, było szybkie i jak widzicie, tak wyglądał wersja wydania niemiecka Opla, jeżeli chodzi o samochody sportowe z lat sześćdziesiątych, a dokładnie z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Jeżeli chodzi o produkcję tego modelu, e, no one wychodziły, jak dobrze pamiętam, od sześćdziesiątego ósmego roku. I na koniec wisienka na torcie, czyli mamy klasyka z lat dziewięćdziesiątych, czyli Ferrari trzysta czterdzieści osiem T S Targa. E, jeżeli chodzi o ten model, to jak widzicie jest dziewięćdziesiąty drugi rok, trzy i pół litrowy silnik, dwieście dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i masa własna tysiąc pięćset kilogramów, dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, już dobijał do trzystu kilometrów na godzinę prędkość. No i jak widzicie, wloty powietrza jak Ferrari Testarossa, e, oznaczenie oczywiście Pininfariny, e, ta klameczka tutaj właśnie przez guziczek, która jest schowana, to też jest takie ciekawe rozwiązanie, że nie ma zwykłej klamki, tylko jest taki guziczek, który otwierał, otwierał drzwi, ogromne, tak jak mówię, wloty powietrza. No i samochód z lat dziewięćdziesiątych, a do dnia dzisiejszego linia jego jest piękna i nowoczesna. Z tyłu ta słynna kratownica nad silnikiem. No dzisiaj się robi przeszklone te klapy, żeby było silnik widać, ale ta kratownica i ten tył to jest taka klasyka z moich lat, Ja miałem samo te Ferrari właśnie na plakatach popowieszane nad łóżkiem i zawsze człowiek marzył, żeby kiedyś go zobaczyć na żywo. No i tutaj właśnie mogę to marzenie spełnić. Ten tył, te, te krata, te, te kraty właśnie na tyle nad e, silnikiem. Kiedyś też w takich normalnych samochodach się montowało takie kraty na szybach, żeby troszeczkę to przypominało coś takiego. No i oczywiście klasyka wnętrzu. Tu już mamy fotele kubełkowate, już jest lata dziewięćdziesiąte, już są kubełki, już jest inne trzymanie na boki, już są zagłówki, już jest całkiem inna motoryzacja, ale we wnętrzu widać te lata dziewięćdziesiąte jeszcze, albo już, bo już jest troszkę więcej tego plastiku, że to jest wszystkie takie troszkę, troszkę inaczej stworzone, już nie ma tych chromów od zewnątrz, tak jak to miało miejsce, już nie mamy felg szprychowych, jak to miało miejsce w tych poprzednich egzemplarzach, które Wam pokazywałem, więc już widać tą nowożytność tych samochodów, już widać tą klameczkę inną, już widać całkiem inną linię samochodu, no ale tak jak mówię, linią to auto wygląda naprawdę pięknie i nowocześnie. Jeżeli chodzi o sportowe samochody, to wszystko. Ja zaraz przejdę do aut naprawdę pięknych, więc oglądajcie dalej. Aut z początków produkcji, całkiem starych pojazdów, przepięknych, jeżeli chodzi o wygląd, a później jeszcze mamy parę wersji Tatr i motocykli. Tutaj, jeżeli chodzi o Porsche, każdy kojarzy Porsche z sportowymi samochodami, a tutaj właśnie stoi przepiękny Porsche Junior sto osiem K, auto z pięćdziesiątego dziewiątego, znaczy auto, <laughs> traktor z pięćdziesiątego dziewiątego roku. I takie traktory były produkowane, prędkość dwadzieścia na godzinę, masa dziewięćset osiemdziesiąt kilogramów, prędkość maksymalna dwadzieścia pięć kilometrów. No nie było to sportowy pojazd, był to pojazd użytkowy, tak zwany traktor, ale mało osób wie, że Porsche produkowało również traktory, właśnie takie jak tutaj widać, malutkie, tak zwane ciapki, więc Porsche Junior sto osiem K, pięćdziesiąty dziewiąty rok.